Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie. Za chwilę rozpocznie się, mam nadzieję, bardzo owocna i bardzo wewnętrznie spójna dyskusja, która zamieni się w debatę dotyczącą tego, w którym miejscu jako Polacy jesteśmy, w którym miejscu jako Europejczycy jesteśmy, w którym miejscu jako zespół państw, które tworzą pewien rodzaj wspólnoty, jesteśmy w konfrontacji z całym zewnętrznym światem, który się wyjątkowo szybko rozwija, dyscyplinuje, tworzy nowe zjawiska, nowe trendy technologiczne. Jak umiejscowić Polaków w Unii Europejskiej, jak umiejscowić Unię Europejską w Europie, jak umiejscowić Unię Europejską w tym dynamicznie zmieniającym się świecie. Nasi dyskutanci podejmą to wyzwanie, żeby w jakikolwiek sensowny sposób zdiagnozować sytuację. Mam nadzieję, że pokażą również pewne perspektywy rozwojowe. Natomiast jednocześnie zwracam się do Państwa, wykorzystajcie tą sytuację po to, żeby nawet w trakcie tych rozmów być może ustalimy taką konwencję, że w czasie rozmowy dwóch naszych dzisiejszych gości, że Państwo będą mogli na bieżąco jakby kontrolować ich wypowiedzi i zadawać pytania. Stworzymy wtedy bardzo dynamiczną atmosferę, ale taką dynamiczną, która będzie emanowała pewną pozytywną energią zmierzającą do poznania, nie powiem górnolotnie prawdy, ale do zrozumienia pewnych rzeczywistości, które dzieją się wokół nas. Niewątpliwie wszyscy czujemy, że jeśli jesteśmy atakowani przez najprzeróżniejsze rodzaje media, to w tym momencie ludzie, którzy siedzą w środku tych informacji, którzy z pierwszej jakby ręki otrzymują pewną dozę wiedzy na temat, co się dzieje wokół nas i w Unii Europejskiej, trzeba ich wykorzystać i pociągnąć za język, żeby wytłumaczyli nam wiele rzeczy. Nawet obiektywne, bo media jakby mają pewien rodzaj subiektywnego patrzenia na rzeczywistość, a każdy subiektywizm jest też w pewnym sensie nieprawdziwy, w związku z tym ilość informacji zakłóca nas porządek widzenia rzeczy. Nasi goście, mam nadzieję, że wyprostują nasze ścieżki poznawcze myślenia i dzięki temu będziemy o wiele bardziej mądrzejsi. Przyznam się, że jestem z drogi, akurat wróciłem z Rzeszowa i po spotkaniach z muzealnikami węgierskimi byliśmy zaproszeni na niezwykły wykład, ale to później. Witamy serdecznie naszych dzisiejszych gości. Witam serdecznie panią komisarz Unii Europejskiej, panią Elżbietę Bieńkowską. Zapraszam, witam naszego posła ziemi mińskiej, pana Czesława Mroczka. Witamy serdecznie. Ale wśród nas jest wielu znamienitych gości jako słuchaczy, o tyle znamienitych, że dzisiaj zaczynają odgrywać niezwykłą rolę w tym wyjątkowo rozedrganym, strajkowym czasie. W całej Polsce będą w najbliższym czasie spotkania wójtów, burmistrzów, prezydentów po to, żeby ustalić harmonogram zachowań i sposób na to, żeby ten strajk, który jest wyjątkowo pozytywnym strajkiem i takim oczekiwanym strajkiem, żeby jednocześnie ten strajk zminimalizował skutki negatywne dla rodziców i dzieci. I stąd pozwolę sobie tutaj przedstawić Kilka bardzo ważnych osób, które są na sali, ja widzę je z daleka. Witam wicestarostę powiatu mińskiego, pana Witolda Kikolskiego. Witam burmistrza miasta Mińsk Mazowiecki, pana Marcina Jakubowskiego. Widzę panią wójt gminy Jakubów, panę Hannę Wocial. Widzę pana Darka Jaszczuka, burmistrza i wójta, tak to chyba teraz się mówi, gminy, burmistrza, tylko burmistrza gminy i miasta Mrozy. Witam serdecznie wójta gminy Mińsk Mazowiecki Janusza Piechowskiego. Widzę również tutaj przedstawiciela Rady Miejskiej w Siedlcach, pana Piotra Karasia. Witam serdecznie, Piotrze. I jeszcze sobie wynotowałem, chyba, no oczywiście, najważniejsza osoba z punktu widzenia miejsca, w którym się znajdujemy. Witam serdecznie dyrektorkę Miejskiej Biblioteki Publicznej, panią Elżbietę Sieradzińską. Ale jeszcze jest na górze, duchem jest nas. Bardzo serdecznie dziękuję, że państwo przyszli na to spotkanie. A gościom dziękuję za to, że jakby skorzystaliście z tej oferty, a jednocześnie zaproszenia na spotkanie z Mińszczanami, którzy żyją jakby emocjami ogólnoeuropejskimi. Pani komisarz, panie pośle, pozwolę sobie jakby stworzyć taką konstrukcję, która pozwoli na rozpoczęcie dyskusji, przy czym na początek z punktu widzenia technicznego. Czy państwo pozwolą na to, że w ramach dyskusji, którą będziecie między sobą prowadzili, wypowiadali pewne sekwencje i swoją wizję jakby i poznanie rzeczywistości, czy pozwolicie na to, żeby na bieżąco publiczność reagowała i zadawała pytania, żeby stworzyć...
Absolutnie pozwolimy, tak.
Bardzo, bardzo dziękuję, to na pewno...
To nie jest punkt prasowy bez pytań.
Dokładnie tak, to będzie rewelacyjna rzecz. Proszę Państwa, Państwo doskonale sobie zdają sprawę z historii świata. Mniej więcej od momentu tworzenia tej nowoczesnej Europy, od VI-VII wieku po upadku Cesarstwa Rzymskiego, główny ciężar jakby związków polityczno-ekonomiczno-gospodarczo i każdych innych dział się między Francją, między Anglią, między Rzeszą Niemiecką. I tak trwało kilkaset lat. Tam zapadały najważniejsze decyzje, którym podlegały wszystkie mniejsze narody, mniejsze społeczeństwa. Wiek XVII-XVIII przyniósł niesamowite przetasowanie. Ten punkt zachodnioeuropejskiego ośrodka ciężkości polityki europejskiej, no wtedy w zasadzie światowej, przeniósł się do Europy Wschodniej, środkowo-wschodniej i zaczął dziać się między Cesarstwem Rosyjskim, które tworzyło wielką swoją potęgę od Piotra Wielkiego, między Rzeszą Niemiecką, później Związkiem Pruskim, no i między monarchią habsburską. Oczywiście w wielu wypadkach działo się to kosztem ziem Rzeczypospolitej, która na tą zmianę geopolityki kompletnie była nieprzygotowana.
Nie dlatego, że oni byli silni, tylko dlatego, że my nie rozumieliśmy polityki międzynarodowej i doprowadziliśmy do takiej sytuacji. Zdaje się, że dzisiaj świat stoi przed kolejną zasadniczą, taką determinującą przyszłość świata zmianą. Że ta Europa, w której dzisiaj, do dzisiejszego dnia działy się najważniejsze rzeczy w skali świata, od kilkunastu lat zaczyna schodzić na dalszy plan. I to, co się dzieje w Indochinach, to, co się dzieje w Indiach, to, co się dzieje w Ameryce Północnej, Stany Zjednoczone, Kanada, w Ameryce Południowej, która się dobija do wielkości poprzez aspiracje Brazylijczyków i Argentyńczyków. Świat drga i zmienia się geopolityka. I w tym momencie to, co się dzieje w Europie, w ramach Unii Europejskiej, w ramach tego, co się dzieje w naszym kraju, w Wielkiej Brytanii, to w zasadzie na dzisiaj powoduje obszar wielkiego przeżycia trwogi, bo właściwie chyba każdy, który cokolwiek zna się na polityce, widzi, że zaczyna nam świat uciekać. Raz uciekać Unii Europejskiej, a z drugiej strony uciekać dlatego, że Unia Europejska przeżywa niesamowity kryzys. Stąd tytuł dzisiejszego naszego spotkania to jest Unia Europejska, czas próby. Rozumiem, że i pani komisarz, i pan poseł z racji posiadania największego, najgłębszego źródła wiedzy pokażą nam tą rzeczywistość w tej perspektywie polskiej, perspektywie europejskiej, unijnej i w perspektywie międzynarodowej, globalnej. Zachęcam do takiej perspektywy myślenia.
Normalnie nas pan zatkał. <laughs> Aż daleko bardzo w historię żeśmy poszli, ale bardzo, bardzo dobry początek. Od czego by tu zacząć? Może od takiego zdania, które pan powiedział, że Unia Europejska jest w kryzysie. Ja bym tego jednak nie nazwała kryzysem cały czas. Zobaczymy, jakie będą wyniki wyborów do Parlamentu Europejskiego, bo rzeczywiście w prawie każdym kraju, może nie w każdym, ale w prawie każdym kraju są jakieś siły czy jakieś partie, które są partiami antyeuropejskimi. Natomiast jakby w tej chwili, tak jak wygląda Komisja Europejska i Parlament Europejski, to ten kryzys, który rzeczywiście tam powiedzmy, że 3 lata temu był trochę widoczny, związany z migracją, ale też z różnymi innymi rzeczami, ten kryzys nie jest widoczny. W Europie są widoczne właśnie kraje, w tym niestety Polska, które są postrzegane jako kraje, które kontestują Europę, które jakby tak to słychać stamtąd. Pomimo tego, że oczywiście my wiemy i wszyscy wiedzą w Europie, jakie są wyniki badań opinii publicznej, jakie jest poparcie dla Unii Europejskiej w Polsce, że jest to jedno z najwyższych cały czas poparć. Duży odsetek społeczeństwa chce być w Unii Europejskiej. Natomiast rzeczywiście te sygnały, które z niektórych krajów dochodzą, Mówiące o tym, że nie chcemy być w Unii Europejskiej albo chcemy innej Unii Europejskiej, a jakiej? Odpowiedzi na to nie ma. Chcemy innej Unii Europejskiej. Te sygnały są bardzo, bardzo, bardzo głośne. Przy czym zacznę może od Wielkiej Brytanii, bo jest akurat taki moment w tej chwili, że no, bardzo to wyraźnie widać. Kraj, który zdecydował się, niewielką co prawda większością w referendum, ale zdecydował się na wyjście Unii Europejskiej, jest w tej chwili w dramatycznym kryzysie. Ja właściwie wiem, że w Polsce być może, oczywiście są informacje o tym codziennie, natomiast w telewizjach angielskich czy w różnych europejskich telewizjach to jest informacja non-stop nadawana. W Anglii mówi się o tym, że to jest jeden z największych, o ile nie największy kryzys w historii Wielkiej Brytanii, to co się w tej chwili stało. I na przykład takie głosy, które też ja z Polski słyszałam, o, proszę, Wielka Brytania wychodzi i co z tego? Otóż no, bardzo dużo z tego. To znaczy jesteśmy w tej chwili w takim momencie, kiedy Wielka Brytania z jakiego powodu? Z takiego powodu, i tu odniesienie też do tego, co pan mówił, z takiego powodu, że Unia Europejska jest całością, jest 27 krajami, które mówią jednym głosem. Gdyby to były rozbite głosy, to rzeczywiście Wielka Brytania i taki miała plan na początku, że z każdym z krajów będzie się dogadywać osobno i wtedy powie instytucjom europejskim, my jesteśmy dogadani, niepotrzebni nam jesteście. Natomiast to, że Europa i wszystkie kraje, 27 krajów, mówią jednym głosem, z małym wyjątkiem Polski w dwóch przypadkach, cichym, ale no, tylko Polska się tam dwa razy trochę wyłamała, ale generalnie Polska również ten wspólny front przyjmuje, sprawiło, że Wielka Brytania jest w narożniku. Całkowicie w narożniku, że może się okazać, że jeżeli przyjdzie 12 kwietnia i oni będą bez umowy jakiejkolwiek wychodzili, to ich gospodarka, chociaż jest to ogromnie silna gospodarka, to jest gospodarka nieporównywalna jednak pod względem siły cały czas z gospodarką polską, silniejsza jest, to ich gospodarka naprawdę, nie powiem, że się załamie, chociaż i takie głosy słyszałam, ale na pewno będzie to ogromny wstrząs gospodarczy, ekonomiczny dla portfeli Brytyjczyków, dla tego, jak będą mogli podróżować, to już takie najprostsze, ile będą płacili za telefony, za rozmowy z Unią Europejską, z krajami Unii Europejskiej, mniej więcej 3 albo 4 razy tyle, co do tej pory. Jak będą obsługiwani zdrowotnie, jeżeli będą gdzieś do jakiegoś kraju unijnego jechali. To są wszystko rzeczy, o których mieszkańcom Wielkiej Brytanii nie mówiono przed referendum. Referendum samo w sobie było ogromnym błędem, natomiast nie wytłumaczono mieszkańcom właściwie, co to jest Unia Europejska.
I teraz odnosząc się do Pana wypowiedzi. Rzeczywiście świat, bo przecież nie Europa tylko, świat jest w tej chwili przeżywa rewolucję. My tego nie czujemy, bo żyjemy w tej rewolucji. Nie czujemy, nie słyszymy strzałów, ale to jest rewolucja. To jest taka rewolucja jak rewolucja przemysłowa, parowa w XIX wieku, nawet bym powiedziała jak październikowa. To jest rewolucja. Wszystko, co za chwilę się z tego wyłoni, będzie zupełnie inne niż to, co do tej pory znamy. To jest rewolucja zarówno przemysłowa, związana z cyfryzacją, z tym wszystkim, co się wiąże z robotyzacją, z cyfryzacją, z automatyzacją, ale to jest też rewolucja w głowach. To jest też świat i Europa, to chyba najbardziej to widać w Europie, że to jest taki moment, kiedy pokolenia, które pamiętały Unię, pamiętały, dlaczego powstała Unia Europejska, zaczynają odchodzić. A powstała dlatego na samym początku, nie dlatego, żeby mieć wspólny portfel i rozdawać pieniądze na politykę regionalną. Powstała dlatego, żeby nigdy w Europie nie powtórzyła się straszna katastrofa i tragedia wojen. A co za tym idzie? Powstała dlatego, żeby powielać i żeby utrzymywać wspólne wartości. O tym się bardzo często zapomina, ale podstawą Unii Europejskiej, i to teraz niestety też znowu trochę z powodu Polski zaczyna być takie głośne w Unii, że podstawą Unii Europejskiej nie była wspólna polityka rolna, czy polityka spójności, czy różne inne polityki, czy polityka, czy horyzont, czyli te programy związane z nauką, że to nie były najpierw pieniądze, najpierw były wartości, że chcemy być w Europie, chcemy być w Europie pokojowej, chcemy Europy, w której dobrze się żyje, a trzeba cały czas przypominać to, że Unia Europejska w tym kształcie, jak jest teraz, to jest kontynent prawie cały, który jest miejscem najlepszego życia bezkonfliktowego na świecie. Że cały czas żyjemy w takim miejscu, które ma duży poziom, wysoki poziom życia, które jest bogate, gdzie ludzie nie głodują i gdzie nie ma wojen. Więc to trzeba cały czas przypominać. Natomiast rzeczywiście coraz mniej ludzi o tym pamięta, o tych początkach Unii Europejskiej. I teraz znowu odnosząc się do Pana i zaraz może oddam głos Panu posłowi, znowu odnosząc się do Pana, jeżeli damy tą, postawimy ten czy porównamy to właśnie, jak odbywały rozmowy brexitowe, czyli cała Unia Europejska jako jedna dłoń i Wielka Brytania. I jeżeli popatrzymy na tę rewolucję gospodarczą, która się odbywa, w której rzeczywiście w tej chwili prym wiodą, no ale Singapur, no to nie ma porównania z Unią Europejską, tak? To jest oczywiście bardzo bogaty, rozwinięty, niezwykle, niezwykle innowacyjny i technologicznie bardzo zaawansowany kraj. Natomiast no to nie jest porównanie dla Unii Europejskiej. Ale jeżeli już spojrzymy na Chiny, to wtedy żaden kraj unijny, i naprawdę to trzeba powtarzać non-stop, żaden kraj unijny od 90-milionowych silnych Niemiec do 500-tysięcznej Malty nie jest w stanie przeciwstawić się gospodarczo takiej potędze, jak na przykład potęga chińska. Tylko Unia Europejska, z Wielką Brytanią Unia Europejska ma 500 milionów mieszkańców. Bez Wielkiej Brytanii 440 milionów mieszkańców, ale znowu wracam do tego porównania. 440 milionów, a 60 milionów w Wielkiej Brytanii. To jest znowu jakby taka no nierównowaga na korzyść bycia razem, której jednak Wielka Brytania nie brała pod uwagę w ogóle, głosując w referendum. Więc tylko będąc razem, ale będąc razem, poczynając od wartości, a kończąc na pieniądzach, tylko będąc razem Europa jest w stanie utrzymać ten poziom życia, który ma, ten poziom zasobności, która ma, ten poziom wykształcenia, który ma, bo to jest kontynent bardzo wysoko jakby notowany, jeśli chodzi o edukację, o naukę. No oczywiste to jest. Natomiast proszę popatrzeć, w Europie, nie wiem, czy Państwo to zauważyli, w Europie w bardzo wielu krajach, nie wiem czy w Polsce, ale chyba też w Polsce, były protesty najpierw przeciwko umowie europejsko-amerykańskiej, takiej o wolnym handlu, a potem, jeszcze głośniejsze chyba, ponieważ tą umowę europejsko-amerykańską prezydent Trump w pierwszym tygodniu potargał i wyrzucił. W pierwszym dniu swojej kadencji potargał i wyrzucił. Natomiast potem była umowa europejsko-kanadyjska. I w bardzo wielu miejscach w Europie były protesty przeciwko tej umowie, że ta umowa w ogóle sprawi, że nasi przedsiębiorcy będą upodmiotowieni, że Kanada nas w ogóle Zje. Kanada ma 30 milionów mieszkańców. I Kanada nie była, 30 milionów mieszkańców ma Kanada i Kanada nie była przestraszona tą umową. Kanada nie była przestraszona. A my w Unii Europejskiej, będąc dwunastokrotnie jakby większym obszarem gospodarczym, robiliśmy rebelię. To nie jest czas, ten czas, który jest teraz, to nie jest czas na budowanie murów ani wokół Unii Europejskiej, ani w środku Unii Europejskiej. To jest czas na budowanie konkurencyjności, czyli na bycie silniejszymi gospodarczo, ale po to, żeby być silniejszymi gospodarczo, musimy rzeczywiście czuć się razem. A w tej chwili od kilku lat zaczęły to Węgry, w tej chwili ta Unia jest jednak, no, jeśli chodzi o kilka krajów i to się powiększa, tak? Bo teraz dochodzi do tego Rumunia, to trzeba pamiętać, proszę pamiętać, że Rumunia idzie dokładnie śladem Węgier i Polski. Nie wiadomo co z Włochami. To nigdy nie dość powtarzania sobie, dlaczego Unia Europejska powstała, po co powstała i gdzie zmierza. Czy zmierza do tego, żeby być rzeczywiście zbitką, bo prawdopodobnie to jądro Unii zawsze pozostanie razem. Czy zmierza do tego, żeby znowu to się skończyło na EWG, czyli Europejskiej Wspólnocie Gospodarczej, a cała reszta gdzieś na obrzeżach? Bo tak to w tej chwili wygląda, niestety. Więc tylko będąc razem, trochę długo o tym mówię, ale tylko będąc razem można w tej chwili na świecie cokolwiek osiągnąć. A z drugiej strony tylko będąc silnym krajem unijnym. Polska ma co do tego wszystkie przesłanki. Polska jest dużym krajem europejskim. Jest szóstym chyba w tej chwili, a po wyjściu Wielkiej Brytanii będzie piątym co do wielkości krajem europejskim. W związku z tym ma wszystkie przesłanki, czy miała wszystkie przesłanki, dopóki nie zaczęła kontestować Europy, bo ja jednak uważam, że ta cała narracja, która jest robiona w środku Polski na użytek Polaków i propagandy w Polsce, która się odbija wszędzie w Europie. Wszystko, co jest tutaj powiedziane, za kilka godzin jest słyszane w Brukseli i we wszystkich stolicach europejskich, nie tylko w Brukseli, jest słyszane we wszystkich stolicach europejskich, że to nam robi tak niesamowitą szkodę, jeśli chodzi o wiarygodność, jeżeli chodzi o to, jak jesteśmy traktowani w Unii Europejskiej, że nie wiem, jak długo zajęłoby nam odwracanie tego. Naprawdę, to jest wielka szkoda od 3 lat robiona naszej, to jest trochę niewymierne, a może i wymierne. No, da się to wszystko za chwilę przeliczyć na pieniądze. Rozmawiamy już następny Parlament Europejski, następna Rada Europejska, czyli następne rządy będą podejmowały decyzje o budżecie na następne lata. I wszędzie w tej chwili, mówiłam to przed chwilą, ale dosłownie wczoraj premier Szwecji mówił o tym, że Kraje, które dokładają do budżetu więcej niż my, nie zgodzą się na bezwarunkowe dawanie pieniędzy tym krajom, które jakby nie podzielają ich wartości, które kontestują te wartości. I to jest słyszane wszędzie, w każdej stolicy europejskiej, w każdej, również w tych stolicach, które nas otaczają, dla których do niedawna byliśmy liderem, byliśmy krajem, na który właściwie bezwarunkowo patrzyli i bezwarunkowo za nim szli. Ja miałam taką sytuację, jak byłam ministrem, że właściwie ministrowie, no już tam z różnych ościennych krajów, nie będę palcem wskazywać, mówili, no dobrze, to niech Polska mówi, bo my i tak jakby będziemy tak jak wy głosować, czy tak jak wy się zachowywać. No w tej chwili takiej sytuacji nie ma. Ja już nie mówię o tym głosowaniu słynnym, ale w żadnej innej sytuacji. W sytuacji polskich przewoźników nie mieliśmy, poza chyba Węgrami i nie wiem, jakimś jeszcze jednym krajem, nie mieliśmy koalicjantów do tego, żeby walczyć o bardzo oczywiste racje. O bardzo oczywiste racje, jeśli chodzi o polski sektor transportowy. Nie mieliśmy, ponieważ oni uważali, że większy mają interes w tym, żeby iść z silnymi krajami europejskimi, niż nawet tracić na tym transporcie. No to tyle.